Słuchajcie, jestem w Danii i teraz jestem w Lidlu. Będę szukał jakichś rzeczy, które mogę kupić i wam pokazać. Taką czapeczkę możecie kupić na Marcel Gitara Shop na Facebooku. Dobra. Chciałbym wam też powiedzieć, że nowa nuta Mój Świat będzie 28 grudnia. Wiem, nie mówiłem wam o nowej nucie, ale tak, tworzę też drugą nutę, więc będziecie mieli dwie nowe nuty w tym roku prawdopodobnie, ale nie wiem, czy uda mi się zaśpiewać tą nutę. Więc tak. I pojawią się też nowe zdjęcia z moim ręcznie podpisywanym autografem, prawdopodobnie nowym autografem na ten rok. Szukam dalej rzeczy, które mogę kupić w Danii. Słuchajcie, znalazłem coś w Danii. Oto takie ciasteczka duńskie. Zabiorę je do Polski. Pamiętajcie, że teledysk będzie 28 grudnia. I wyczekujcie oczywiście też na iluminację, która będzie już 14 też grudnia. Zobaczcie, jak fajnie jest w Danii. Naprawdę, to są kolejne ciasteczka duńskie. Naprawdę. Ciekawe, ile to będzie kosztowało.
Bardzo boli, to bardzo bodzi, kiedy dzieciństwa koniec nadchodzi, kiedy sprzedajesz starego misia, lecz nic nie mówisz, żeby nie słyszał. Ja jestem Marcel Gitara. Dziś roku ostatnia jest noc.